W tym wideo sprawdzimy, jak dopasować espresso. Dopasowanie espresso to zmienianie różnych parametrów, aby uzyskać najlepszy smak z ziaren, które masz. Zarówno barista z profesjonalnym ekspresem, jak i osoba z domowym urządzeniem musi wziąć pod uwagę te same rzeczy. Doza używana, ilość zmielonej kawy. Grubość mielenia, jak drobno grubo zmielona ma być kawa. Uzysk, ilość naparu uzyskanego w wyniku ekstrakcji ze zmielonej kawy w określonym przedziale czasu. Oprócz tych głównych parametrów opowiemy o innych ważnych ogniwach tego procesu. Ziarnach, ubijaniu, preinfuzji, ciśnieniu ekstrakcji i temperaturze. Te rzeczy trzeba rozumieć, gdy przyrządza się espresso specialty trzeciej fali w domu. Nim zaczniemy, chcę opowiedzieć o bardzo ważnym elemencie parzenia kawy specialty trzeciej fali, świeżych ziarnach. W tym wideo podkreślamy wagę używania świeżo palonych ziaren, czyli takich, dla których data palenia to nie więcej niż trzydzieści dni. To szalenie ważne, więc jeśli możesz znaleźć lokalną palarnię kaw, specialty albo dostawcę kawy ziarnistej, tym lepiej. Więcej o ziarnach i o tym, na co zwrócić uwagę, kupując je, dowiesz się z samouczka o ziarnach. Warto pamiętać, że różne ziarna wymagają użycia różnych przepisów. Typowy przepis to taki z proporcją parzenia jeden do dwóch, co oznacza, że mając dziewiętnaście gramów zmielonej kawy, staramy się uzyskać trzydzieści osiem gramów naparów około dwadzieścia trzydzieści sekund. Spróbujemy zrobić to dzisiaj, gdy będę prowadzić się przez wszystkie etapy. Zanim przejdziemy do szczegółów, rzućmy okiem na tematy do omówienia. Mielenie świeżych ziaren kawy, porcjowanie i rozprowadzanie w kolbie, ubijanie z użyciem przyrządu do wyrównywania, ocena ekstrakcji i dostosowanie grubości mielenia, by poprawić ekstrakcję. Złota zasada w tym wideo to skupienie się na utrzymaniu stałych wartości parametrów i zmienianie tylko grubości mielenia, by sprawdzić, jak wpływa to na ekstrakcję i smak naszego espresso. Zacznijmy od początku. Warto wspomnieć, że używany system z podwójnym bojlerem i inteligentnego młynka, by jasno pokazać Ci każdy krok. Proces wygląda jednak tak samo dla wszystkich naszych ekspresów, zarówno z wbudowanym młynkiem, jak i bez. Będziemy też używać wagi cyfrowej i minutnika, które ułatwią nam pracę. Nie tylko zapewnią nam one precyzyjne wyniki, ale też pozwolą pokazać dokładne liczby. Jeśli nie masz wagi, polecamy użyć miarki z podziałką umożliwiającą odmierzanie objętości w mililitrach.
Zacznijmy od kolby o pojemności od osiemnastu do dwudziestu dwóch gramów zmielonej kawy, czyli idealnej dozy na podwójne espresso. To ważne, gdyż na sitku powinno być wystarczająco dużo zmielonej kawy, aby uzyskać espresso o bogatym, pełnym smaku. Jeśli chodzi o ustawienia mielenia, trzeba tylko znaleźć punkt wyjścia. Jeśli nie masz żadnej wartości, sugeruję taką ze środka zakresu. Pamiętaj, że świeższa kawa wymaga grubszego mielenia, a im starsze ziarna, tym drobniej należy je mielić. Gdy masz już dobrą grubość, odmierz zmieloną kawę do sitka kolby i sprawdź jej masę za pomocą wagi. Staramy się uzyskać porcję dziewiętnastu gramów świeżo zmielonej kawy. Jeśli nie masz wagi, oszacuj jedynie masę, ponieważ użyjemy przyrządu do wyrównywania, który pomoże uzyskać właściwą porcję. Po odmierzeniu porcji postukaj delikatnie kolbę, by wypoziomować kawę i jak najrówniej ją rozprowadzić przed ubiciem. Przy ubijaniu użyta siła nie ma większego znaczenia. Staramy się uzyskać równomierny docisk za każdym razem i sprawdzić, czy ubijak jest równo dociśnięty. Użyj przyrządu do wyrównywania, aby upewnić się, że masz właściwą porcję i precyzyjnie skontrolować poziom ubitej kawy. Jeśli kawy jest za mało i nie dotyka przyrządu, dodaj jej trochę więcej. Gdy poziom kawy jest za wysoki, usuń nadmiar. Pamiętaj, że spójność w porcjowaniu i ubijaniu jest kluczowa, gdyż pozwala powtórzyć przyrządzenie pysznego espresso, gdy już wiemy, jak je zrobić. Gdy masz ubitą właściwie dozę w kolbie, zamocuj ją w głowicy. Umieść filiżankę i wagę lub miarkę na tacy ociekowej, aby sprawdzić wagę lub objętość espresso, które wypłynie z dysz. Przy dozie wynoszącej dziewiętnaście gramów staramy się uzyskać około trzydziestu ośmiu gramów espresso. Teraz naciśnij przycisk dwóch filiżanek. W tej chwili ma miejsce kilka ważnych rzeczy, które ekspres robi automatycznie. Pierwsza to preinfuzja przy niskim ciśnieniu przez siedem sekund. Druga to ekstrakcja pod ciśnieniem dziewięciu barów z użyciem wody o regulowanej przez P I D temperaturze dziewięćdziesiąt trzy stopnie Celsjusza. Gdy uzyskujemy trzydzieści osiem gramów, minutnik pokazuje mniej niż dwadzieścia sekund, czyli czas poniżej zamierzonych dwudziestu do trzydziestu sekund. To oznacza, że czas ekstrakcji kawy jest za krótki. Nasza kawa ma słaby i wodnisty smak, możliwe nawet, że zbyt kwaśny, dlatego trzeba drobniej ją zmielić. Na potrzeby tego wideo zejdziemy teraz w dół na drugi koniec zakresu grubości i zmielimy kawę naprawdę drobno. Pamiętaj, żeby usunąć pozostałą kawę zmieloną przy poprzednim ustawieniu przez uruchomienie na parę sekund przed odmierzeniem nowej porcji i równym jej ubiciem. Teraz ekstrakcja trwała ponad trzydzieści sekund, czyli była za długa, co przekłada się na gorzką i cierpką kawę.
Musimy więc zmielić trochę grubiej, bo kawa jest zmielona za drobno. Różnica w wartościach jest większa, gdy ustalamy zakres, a gdy zbliżymy się do dobrego czasu, zmieniamy je precyzyjniej. Spróbujmy raz jeszcze. Nasz cel to espresso o konsystencji przypominającej ciepły miód, którego ekstrakcja trwa dwadzieścia do trzydziestu sekund, a objętość wynosi trzydzieści osiem gramów. Rzecz jasna, każda kawa jest inna, ale ostatecznie staramy się uzyskać espresso o bogatym, pełnym smaku, możliwie bliskim wyważonemu. Gdy już ustalisz odpowiednią grubość mielenia używanych ziaren, będziesz mieć podstawę do eksperymentów z innymi parametrami, takimi jak doza i temperatura ekstrakcji, czy nawet różne przepisy parzenia. Wszystkie te rzeczy mają wpływ na ekstrakcję i ostateczny smak kawy. Poeksperymentuj z nimi i delektuj się drogą do kawy o świetnym smaku.